Jedziemy. MMAPL, Michał Rogoziński, KSW 39 Koloseum. Jesteśmy w szatni z Mariuszem Pudzianowskim. Mariusz, fantastyczny pojedynek i myślę, że udowodniłeś, że w tej stójce jest duży progres.
No cały czas trenujemy, trenujemy, idziemy do przodu, nie stoimy w miejscu. Jeszcze kilka razy do tej klatki wejdę, więc trzeba się rozwijać, tak jak zawsze mówię. Jeżeli się za coś biorę, to staram się to robić jak najlepiej potrafię.
Dobra, powiedz, jak z twojej perspektywy przebiegała ta walka. Wiem, że obiecałeś, że sprawisz, aby Tyberiusz poczuł zmęczenie takie, że nie będzie mógł wyjść o własnych siłach. No i wydawało się, że ta pierwsza runda była specjalnie celowo poprowadzona w ten sposób później.
Nie no, akurat oni się spodziewali, akurat jego narożnik spodziewał się, że od razu wejdę, pierwsza minuta i będzie wywalenie. I cały czas <laughs> były takie podejścia niby do wywalenia. A ja mówię nie. Właśnie pójdziemy poboksować sobie i pokopać troszeczkę. W jego grę pójdziemy. No i zagraliśmy w jego gameplan. No i to, co zaplanowaliśmy, wszystko wyszło zgodnie z planem.
To powiedz jeszcze, jak to wyglądało w parterze. Te łokcie, które poczuł Tyberiusz i rozcięły mu i głowę, i tam chyba okolice nosa. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Po prostu pod łokciem poczułem, po prostu ustąpiło. Akurat tam jest najprawdopodobniej nos złamany. Akurat <laughs> trochę szkoda tego wszystkiego, bo jest to kolega, z którym praktycznie 12-13 lat startowaliśmy w zawodach. No ale wchodząc do klatki musi liczyć się z tym ryzykiem. Takie podjął rękawice, taki jest sport i nie ma co tutaj się po prostu rozczulać. Tak jest, po to wchodzimy, żeby sobie dać po pysku. No i liczymy się z tym, że mogą być kontuzje i urazy takie.
Powiedz mi, co teraz, krótko.
No co, chwilę odpoczynku, kilka dni odpoczynku i wracamy na salę. Nic się u mnie nie zmienia. Trening, praca, trening, praca, jedziemy dalej. Psy szczekają, karawana jedzie dalej.
Dzisiaj jeszcze o jedną walkę muszę Ciebie spytać. Marcin Różalski znokautował Fernando Rodrigueza i zdobył pas, tytuł mistrza wagi ciężkiej KSW. Oczywiście od razu ten pas zwakował. Czy jesteś w stanie powiedzieć o tej walce coś i ewentualnym spotkaniu jeszcze raz z Różalem?
Nie interesuje mnie ta osoba i ta walka.
Dobra, bardzo dziękuję za wywiad i chciałbym, żebyś jeszcze od siebie coś dodał.
No cóż, tak jak to mówią, trening czyni mistrza, mistrzem się nie rodzisz, mistrzem się stajesz. A ja dalej pracuję, czekam cierpliwie na swoją kolej. Jak już uznam, że jestem gotowy po to, żeby o pas walczyć, będę walczył. Dzisiaj jeszcze nie jestem gotowy, czekam, trenuję.
Dziękuję bardzo.